Siemanko, we wtorek. Jest godzina 11. Coś koło 20 stopni, ale słońce dopiero się przebija przez chmury. Czyli jak to w Polsce, nigdy nie wiadomo, jaka będzie pogoda następnego dnia. Niby sklepy stwierdzili, że będzie dzisiaj bardzo ciepło. Raczej w co wątpię, bo jest, mówię, zimno. <laughs> No ale nie wiem, to się okaże. Trochę większa paczka przyjechała od nas, naszych znajomych, więc jest nas więcej. W sumie 11 osób, więc ciekawie się robi. Ja tylko muszę pomęczyć mechanika, bo wczoraj byłem z Passatem. Przed wyjazdem zaprowadziłem do serwisu. Serwis powymieniał wszystkie oleje, powymieniał wszystkie filtry, powymieniał wszystko. Skasowali mi coś koło 1000 zł. Miało być super samochód, miało być piękny, wszystko sprawne, a przejechał coś koło 600 km i rolka od napinacza zaczęła walić. I teraz tak stuka, że szkoda tym jeździć, bo nie wiadomo, kiedy się rozsypie, więc jestem umówiony tutaj w warsztacie, mają dzwonić, jak przyjdą części i trzeba wymienić. I tak można liczyć na serwis. A mieliśmy jechać na Chorwację czy gdzieś, pojechałbym za granicę i stałoby się to, co się stało i co wtedy? No, a tak to 70 zł wymiana, rolka, nie wiem ile tam, z 200, bo to z napinaczem, no i auto będzie jeździło. No niestety, to są właśnie takie uroki samochodów, co mają po 5-6 lat, że nie wiadomo tak naprawdę, ile będą jeździć. No. Dobra, idę tam do nich na śniadanie, idę na miasto, no i będę się do was co jakiś czas odzywał. Na razie, cześć.